Spółka Ewimar od początku swojej działalności zajmuje się projektowaniem i produkcją urządzeń elektronicznych na potrzeby systemów zabezpieczeń, infrastruktury sieciowej oraz automatyki. Główna linia produktów to systemy ochrony przeciwprzepięciowej wzbogacone o rozwiązania ułatwiające wykonywanie instalacji oraz zmniejszające liczbę stosowanych w nich akcesoriów. Ponadto nasza oferta zawiera produkty przeznaczone do integracji systemów różnych producentów, urządzenia bezprzewodowej transmisji, telemetrii, zasilania oraz sterowania. Na początek zajmijmy się ogólnym przeznaczeniem ochrony przeciwprzepięciowej i zjawiskami, które przemawiają za koniecznością ich stosowania w nowoczesnych instalacjach. Systemy zabezpieczeń, takie jak telewizja przemysłowa, systemy alarmowe czy kontrola dostępu, charakteryzują się koniecznością nieprzerwanej pracy. Nie powinna ona zależeć od warunków pogodowych, zakłóceń, przerw zasilania sieciowego oraz innych czynników zewnętrznych. Wyładowania atmosferyczne, których skutkiem może być uszkodzenie urządzeń elektronicznych, mogą spowodować przerwę w pracy części lub całości systemu. Ochrona przeciwprzepięciowa zmniejsza ryzyko uszkodzenia urządzeń, które są w nią wyposażone, ale również w dużym stopniu chroni inne instalacje elektroniczne znajdujące się w pobliżu. Na awaryjność współczesnej elektroniki mają wpływ dwa główne czynniki. Pierwszym z nich jest rosnąca częstotliwość i intensywność anomalii pogodowych. Od lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku zauważalnie przyspieszyły zmiany klimatu, co spowodowało zwiększenie częstotliwości wyładowań atmosferycznych na całym świecie. Wyładowania zaczynają się już wczesną wiosną, a kończą późną jesienią. Mogą również zdarzyć się porą zimową. Podczas wyładowania powstaje łuk elektryczny, zwany potocznie piorunem, którego napięcie liczone jest w milionach voltów, a natężenie w tysiącach amperów. Pole elektryczne wywołuje szereg przeskoków iskrowych pomiędzy metalowymi konstrukcjami oraz przewodami. Wyładowaniu towarzyszy również silny impuls elektromagnetyczny, obejmujący swym działaniem duży obszar wokół miejsca uderzenia. Przenika on przez tradycyjne ściany budynków i powoduje indukowanie się wysokiego napięcia w przewodach, które niszczy urządzenia elektroniczne.
Podstawowym elementem ochronnym budynków jest instalacja odgromowa, która nie jest jednak w stanie skutecznie ochronić urządzeń elektronicznych przed uszkodzeniem. Jak wykazują badania, zaledwie połowa ładunku piorunowego skutecznie odprowadzana jest do ziemi, natomiast reszta rozpraszana jest w środowisku i wszelkich materiałach zdolnych przewodzić prąd elektryczny. Drugim czynnikiem decydującym o małej odporności na przepięcia jest postępująca miniaturyzacja. Przynosi ona niewątpliwie bardzo wiele korzyści, takich jak zmniejszenie gabarytów urządzeń, oszczędność energii, zwiększenie mocy obliczeniowej oraz zmniejszenie zużycia trudno dostępnych lub szkodliwych minerałów. Wadą miniaturyzacji jest niestety mała odporność na wyładowania atmosferyczne. Ma to związek ze zmniejszonymi gabarytami komponentów oraz obniżonym napięciem zasilania. Każdy komponent elektroniczny projektowany jest z uwzględnieniem maksymalnych dopuszczalnych parametrów, którymi są między innymi napięcie oraz natężenie prądu. Podwyższone napięcie spowodowane przez wyładowanie atmosferyczne powoduje zwiększenie się przepływającego prądu poprzez komponent elektroniczny. Wydzielany w ten sposób nadmiar mocy musi być odprowadzony do otoczenia jako ciepło. Skuteczność odprowadzania ciepła zależy od powierzchni kontaktu termicznego komponentu z powietrzem oraz innymi elementami, na przykład z radiatorem lub obwodem drukowanym. Komponenty o dużej skali miniaturyzacji posiadają bardzo małą powierzchnię mogącą odprowadzać nadmiar ciepła, więc bardzo szybko ulegają zniszczeniu w wyniku przegrzania. Na rysunku mamy przedstawione rzeczywiste różnice pomiędzy wielkością rezystorów produkowanych począwszy od lat osiemdziesiątych do tych produkowanych współcześnie. Na jego podstawie możemy zrozumieć skalę miniaturyzacji oraz ich zdolność odprowadzania ciepła do otoczenia. Skala miniaturyzacji komponentów półprzewodnikowych jest kilkakrotnie większa niż w przypadku przedstawionych rezystorów, dlatego jeszcze łatwiej mogą one ulegać uszkodzeniom. Skupmy się teraz na aspektach finansowych oraz społecznych, które przemawiają na korzyść stosowania ograniczników przepięć. Systemy zabezpieczeń to instalacje przeznaczone do pracy ciągłej, których zadaniem jest ochrona zdrowia, życia oraz mienia. Usterka nawet jednego elementu systemu istotnie wpływa na skuteczność ostrzegania przed zagrożeniami. Urządzenie uszkodzone przez wyładowanie atmosferyczne może nie wykryć włamania, dewastacji mienia lub nie udokumentować kradzieży. Poniesione w ten sposób koszty mogą być wielokrotnie wyższe niż koszt wymiany elementów uszkodzonych przez brak ochrony przeciwprzepięciowej.
Produkty uszkodzone przez zdarzenia losowe nie podlegają naprawie gwarancyjnej i często otwierają spór między inwestorem a serwisem. Duża miniaturyzacja powoduje, że uszkodzenia współczesnej elektroniki w większości przypadków nie są bezpośrednio widoczne. Nowoczesna infrastruktura komunikacyjna oparta jest na sygnałach o niskich napięciach, przez co szczególnie narażona jest na przepięcie indukujące się w przewodach podczas wyładowań atmosferycznych. Elementy systemów zabezpieczeń zainstalowane na zewnątrz budynków, takie jak kamery czy detektory ruchu, mogą również zagrozić innym instalacjom znajdującym się wewnątrz. Powszechna dostępność urządzeń ochrony przeciwprzepięciowej nie powinna być ignorowana przez projektantów oraz instalatorów systemów zabezpieczeń. Inwestorzy, zlecając wykonanie instalacji, wierzą w profesjonalizm wykonawcy systemu i jego wiedzę o potencjalnych zagrożeniach. Jeżeli firma instalacyjna celowo rezygnuje z rozwiązań ochrony przeciwprzepięciowej, świadomie naraża inwestora na ryzyko poniesienia strat, a tym samym na utratę jego zaufania. Wykonawca proponujący systemy ochronne wykazuje się wysokim profesjonalizmem, a także zabezpiecza się przed potencjalnymi roszczeniami. Należy pamiętać, że instalacja może zostać również uszkodzona w wyniku aktów wandalizmu z wykorzystaniem generatorów wysokiego napięcia, na przykład paralizatorów. Poziom zagrożenia przepięciem uzależniony jest od miejsca zainstalowania urządzenia elektronicznego. Niska cena elementów wykonawczych systemu może zachęcać do pominięcia ochronników. Pamiętajmy jednak, że przeskoki iskrowe przenikające z zewnętrznej, niechronionej kamery C C T V mogą przekazać destrukcyjny ładunek elektryczny do sieci LAN, instalacji antenowej lub telefonicznej i spowodować duże straty. Partnerom handlowym, projektantom systemów oraz instalatorom oferujemy szerokie wsparcie techniczne, marketingowe, szkolenia oraz materiały ułatwiające wykonywanie projektów. Dziękujemy za zapoznanie się z naszym materiałem.